Witajcie! Właśnie w Aldim dokonałem impulsywnego zakupu. Śmietana, dokładnie kwaśna śmietana, bo patrzcie, jakie wydęte denko. Co ciekawe, z Węgier. No i tak, kupiłem śmietanę, się zastanawiałem, co z nią zrobić. Oczywiście jak śmietana, to idealne będą placki ziemniaczane. Także wydobyłem Monsieur Cuisine. No i przypomniałem sobie, że miałem już dawno Wam nakręcić film. No nie o plackach ziemniaczanych. Placki są tak banalne, nie ma żadnej filozofii, że nie będziemy o tym kręcić film, ale opowiem Wam dwa słowa, jakie jest idealne miejsce na Monsieur Cuisine i dlaczego nie jest to płyta indukcyjna. Przearanżuję trochę tutaj miejsce. Okej, tak chyba będzie dobrze. No i weźmy naszego Monsieur Cuisine, który się trochę przyssał do stołu i postawimy go sobie tutaj na naszej płycie indukcyjnej. No i pewnie zaraz się odezwą malkontenci, malkontentki z tą samą odpowiedzią, którą często widuję na grupie Monsieur Cuisine. Płyta indukcyjna jest idealna. U mnie przecież działa idealnie, nic się nie dzieje. No, odpowiedź raczej powinna brzmieć, nie nic się nie dzieje, tylko jeszcze nic się nie stało. Więc dlaczego płyta indukcyjna nie jest idealnym miejscem? Patrzcie, idealnie się przyssał do tego szkła. Przy mieszaniu ciasta nam nie ucieknie. Szyba, wiadomo, jest pancerna, musi wytrzymać tam wszelkie garki, w tym jakieś garki żeliwne, więc takie obciążenie nie stanowi najmniejszego problemu. Nic się nie może stać, prawda? Z drugiej strony jest też plastikowy, więc sama indukcja też nie powinna nic mu zrobić. Idealne miejsce. A no niestety nie do końca. Po pierwsze, nie wiem, czy widzieliście, jak taka płyta indukcyjna jest zamontowana w blacie. No i to, że się tak idealnie przyssał, to akurat będzie tutaj wadą. Generalnie płyta najczęściej jest po prostu wrzucona w otwór w blacie. W moim przypadku tu są takie szyny metalowe z uszkami przykręcone po bokach. Natomiast w samej płycie są takie wypustki, które wpadają. No i dzięki temu płyta się idealnie trzyma, ale nie wiem, czy to zobaczycie. Op. Tutaj taki mój patent, szuflada z kubkami. Spróbuję tam wepchnąć rękę. Op. Ale jak widzicie, płyta się bez problemu unosi. Przydałoby się przetrzeć trochę. O!
A więc, jak nasz Monsieur Cuisine będzie mieszał jakieś ciasto, będzie wibrował, no to przez to, że jest idealnie przyklejony, będzie nam tą płytę podrywał, będzie nam tutaj tłukła o twardy blat, no i prędzej później coś w środku może się uszkodzić, urwać, poluzować. Tam są takie tranzystory IGBT, tudzież podobne, przyklejone do radiatorów. No i tych wibracji mogą się poluzować, nie będą miały chłodzenia i płyta przez to nam może wcześniej paść. Inna rzecz na temat już samej indukcji. Tutaj zrobię niebezpieczny eksperyment. Jak widzieliście, włączyłem płytę. Wybieram pole grzewcze z tyłu. Włączę na najmniejszą moc i od razu wyłączę. Proszę bardzo, nie wiem, czy to widzieliście. Jakby nie łapał, to ta cyferka od razu by nam mrugała. Także ewidentnie widzi metal. A widzi metal dlatego, że w Monsieur Cuisine w podstawie mamy wagę i żeby ta waga dobrze działała, całe dno jest usztywnione, mamy taką wielką metalową płytę. Więc przez przypadek, jak włączymy płytę, to możemy nasz Monsieur Cuisine podgrzać. No i to jest pół biedy. Jeżeli nam się trochę rozgrzeje, zauważymy, wyłączymy. Natomiast mamy w środku też delikatną elektronikę. A jak wiecie, jak działa indukcja, mamy taką cewkę, którą kopię wysokim, no nie napięciem, tylko dużym prądem. No i dzięki temu w drugiej części, czyli naszym garnku, indukuje się, nie indukuje się, tylko indukują się prądy wirowe, które rozgrzewają nam tą płytę. Natomiast w samym Monsieur Cuisine mamy trochę elektroniki, przewodziki. W tych przewodzikach może nam się też wyindukować napięcie. No i potem będzie zdziwienie, dlaczego nam na przykład waga nie działa, tudzież całe urządzenie przestanie działać. Także płyta indukcyjna może wydawać się jako dobre miejsce, ale wybierzcie sobie jednak jakieś inne. Natomiast ja zabieram się za robienie placków ziemniaczanych. Kilogram, no może zrobimy trochę więcej. Jak widziałem w przepisie, kilo ziemniaków, dwie cebulki, trochę soli, trochę pieprzu, chyba dwa jajka, trochę mąki ziemniaczanej. Będą idealne. A na dzisiaj to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce. Oho, się przyssał. No, trzeba go zsunąć na bok. Tu jest inne ryzyko. Podnosząc sam Monsieur Cuisine, jest ryzyko, że podniesiemy go razem z blatem. Blat nam rąbnie w dół i też się uszkodzi. Także jeszcze raz, nie stawiamy naszego Monsieur Cuisine na indukcji.
No i coś się dzisiaj nie będę mógł z wami pożegnać. Patrzcie, jakie cudo znalazłem. Czekolada Hershey's. Prawdziwa amerykańska. No, niektórzy mogą powiedzieć nic specjalnego. Przecież Hershey's już od dawna można bez problemu kupić, ale to, co można z reguły kupić, to jest gdzieś tam z dystrybucji niemieckiej, z produkcji w Europie. Natomiast ten, widzicie tą etykietkę? The Hershey's Company, Pennsylvania, USA. Czyli jest nadzieja, że jest to tak zwany mój smak dzieciństwa. Bo ten Hershey's z europejskiej dystrybucji smakuje całkowicie inaczej. Według mnie jest za słodki, a prawdziwy Hershey's ma mieć smak takiej lekko zwietrzałej czekolady. No, zaraz może mi się uda odpakować i potwierdzę, czy tak jest faktycznie. Prawdę mówiąc, większość potraw, czy tam produktów na rynek europejski całkowicie inaczej smakuje niż w Stanach. Na przykład frytki w McDonaldzie całkiem inne, tudzież ketchup. Okazuje się, że Heinz robiony na rynek amerykański nie jest na cukrze, tylko na przykład jest duży dodatek syropu glukozowo-fruktozowego. No, że tak powiem, same świństwa, ale w smaku amerykańskim jest po prostu rewelacyjny. A czekolada? To jest to. Mieszkając całe dzieciństwo w Stanach, tony Hershey'a się zjadało. Jak ja za tym tęskniłem. Bo będę musiał do Aldiego podejść i wykupić wszystko, co tam zostało. Już kiedyś chciałem z eBaya ściągać, ale ze względu na transport straszne pieniądze wychodzą. A poza tym przy większej ilości zawsze jest ryzyko, że celnik otworzy paczkę, a weto czekolada, są limity, dowali nam akcyzę VAT. Już słaby interes z tego wyjdzie. Ja bym ktoś chciał spróbować prawdziwego smaku Ameryki. Taka czekolada Hershey's dostępna, no chyba jeszcze dostępna w Aldim, na pewno we Wrocławiu, na Muchoborze. Jeszcze stuzin czy tam półtora tabliczek został, no ale to pewnie do jutra, bo jutro na pewno tam wpadnę i kupię, co zostało. Były jeszcze chyba z ciasteczkami Oreo, wziąłem cookies and cream, ale to już nie jest to. Zwykła mleczna czekolada. Po prostu, to mówi moja teściowa, małomazja. A na dzisiaj już naprawdę tyle. Do zobaczenia wkrótce.